Cześć wszystkim, witam was w recenzji filmu Wielki Zielony Krokodyl Domowy z roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Chociaż może ciężko to będzie nazwać recenzją, ponieważ dopiero co w sumie wróciłem do domu z seansu, więc może to będą bardziej e, takie wrażenia świeże niż pełnoprawna recenzja, ale trudno. I od razu powiem, będę prawdopodobnie zamiennie korzystał z nazwy Lyle Lyle Crocodile, ponieważ ta nazwa jest krótsza i będzie mi tak łatwiej po prostu mówić. No i dobra, zacznijmy od tego, że film e, wydał mi się naprawdę niezły, więc jeżeli kogoś interesuje tylko moje <laughs> zdanie, to proszę bardzo, film jest dobry, można iść, wiadomo. E, czy jest dobry? Wydaje mi się, że dla raczej każdego, no chyba że ktoś naprawdę nie lubi jakichś musicali, to wtedy raczej nie polecam, ponieważ film miał kilka takich, no sporo miał muzyki po prostu śpiewanej. E, I oczywiście może nie będzie to no, jakiś najlepszy film dla bardzo młodej widowni, ponieważ tam może miał parę straszniejszych scen, ale dobra. Może już teraz spowolnijmy nieco i generalnie opowiedzmy ogólnie o samym filmie. Jest to właściwie mm, film na podstawie książki, czy nie wiem, może serii książek trochę, nie wiem, bo tam nie czytałem, tylko no tych książek w sensie, tylko po prostu yy, tak słyszałem. Więc nie będzie tutaj porównań żadnych między filmem a książką, bardziej o samym filmie będę mówił. Mi osobiście właśnie film się całkiem podobał. Film w gruncie rzeczy, jak to film familijny, jest raczej dosyć prosty. Mamy z jednej strony śpiewającego krokodyla, który został z schroniska czy z sklepu zoologicznego zabranego przez jakiegoś tam artystę, który no, z jakichś tam powodów musi go zostawić w mieszkaniu. Następnie po jakimś tam czasie przeprowadza się właśnie do tego akurat samego mieszkania przypadkowo rodzina, która z kolei też ma trochę problemy. Ojciec w tej rodzinie idzie gdzieś tam do szkoły uczyć i nie za bardzo mu to wychodzi. Dziecko idzie do szkoły też z kolei, żeby się uczyć samemu, <laughs> a nie nikogo innego i też mu tak średnio wychodzi w kontekście mm, tam nawiązywania jakiejś przyjaźni. No i tak wyglądałoby na to, że ich życie po przeprowadzce nie będzie jakieś zbyt ciekawe, no ale to wkracza krokodyl i chciałbym e, może opowiedzieć coś więcej o fabule, ale jakbym miał, to wtedy trochę by zaczęły się e, sypać jakieś spoilery, a no, no mówię, taki jest ten film prosty, że aż e, ciężko tutaj cokolwiek jeszcze z tego wziąć, żeby jeszcze nie zdradzić przy okazji reszty. Ale no, powiedzmy, że częściowo można się domyśleć. Hmm.
Film nie jest jakiś bardzo skomplikowany, raczej przewidywalny dla starszego odbiorcy. Dlatego może faktycznie jest przeznaczony dla młodszych. No ale co, no rodzina sobie ma te przygody z tym krokodylem i jest wszystko fajnie, dopóki, no wiadomo, jakiś tam plot fabularny musi być, bo nie zawsze musi być wszystko kolorowo, prawda? Okej. Może powiedzmy generalnie o tym, jak ten film prezentuje się dla jakiegoś młodszego odbiorcy, bo zakładam, że jeszcze ten film mogą oglądać niektóre osoby, żeby może się dowiedzieć jako rodzice, czy jako opiekuni prawni, czy będzie się on nadawał dla dziecka ich, czy też którym się opiekują. No i powiem, że hmm, w sumie zależy, ale dla mnie nie wydawał się jakiś taki bardzo straszny. Może miał jakichś takich bardziej drastyczniejszych momentów, ale z drugiej strony nie były one um, jakby nie były one narzucane tak bardzo na młodego, na, na widza. To znaczy nie były to żadne jumpscary, nie? Tylko e, akcje starały się rozwijać e, dosyć powoli. Dlatego nawet te straszniejsze sceny chyba nie powinny aż tak wystraszyć jakąś młodszą osobę. Wydaje mi się, że tak jak jest na stronie... Jak była ta strona? Common Sense Media. Tam w sumie można też zobaczyć parę opinii na temat tego, co ten film zawiera, co nie. Nawet spoko, jakby ktoś chciał więcej szczegółów na ten temat. Może nie będę się konkretnie rozpowiadał, co w tym filmie mogło być takiego strasznego jeszcze, ponieważ, no znowu, nie chcę zdradzać za dużo i dlatego polecam stronę. Ale tak, w skrócie, wydaje mi się, że jako tako film może być i nawet od tych pięciu lat, z tym, że częściowo, fabularnie, mimo tego, że może się wydawać proste, to niektóre rzeczy może być potrzeba tłumaczenia dziecku, bo może nie wszystko zrozumieć. No, aktorski może też na to wpłynął. W ogóle ciekawe, że zdecydowali się na live action hmm, po tej książce. W ogóle coś tam czytałem, że chyba w latach osiemdziesiątych też jeszcze coś było na ten temat, ale szczerze nie wczytywałem się, nie wiem, czy coś faktycznie było. Ale wydaje mi się, że się sprawdził akurat w tej sprawie. Zdecydowali się na tą rzecz aktorską, więc żeby odwzorować tego krokodyla, to oczywiście trzeba było skorzystać z animacji specjalnych, C G I i tak dalej. I muszę powiedzieć, że akurat w tym filmie wypadły, przynajmniej jak na moje oko, całkiem nieźle. To znaczy wszystkie sceny z krokodylem, jakieś śpiewane, jakieś takie, nie wiem, ruchowe, Wypadły naprawdę dobrze. Była jeszcze jedna postać w tym filmie, która była z całości stworzona w C G I, co mi osobiście... Nie, no dobra, powiedzmy, że jedna, <laughs> która tak... A, nie musiała mieć tak szczerze tego C G I, takie trochę było na siłę w jej przypadku. Więc tak ogólnie na cały film to też ta poboczna postać nie była aż taka istotna, to powiedzmy, że z C G I tak z osiem na dziesięć by było. Nie, naprawdę. Nie było jakby bardzo to widać i w miarę, no naprawdę dobrze się to komponowało do otoczki aktorskiej. Co do samych aktorów, ech, niestety byłem na tym filmie mm, w kinie z dubbingiem. Nie było możliwości pójścia na napisy, chyba żebym, nie wiem, kurde, żył w jakimś innym kraju, gdzie by to już po angielsku leciało. No nie miałem tej sposobności, a nie chciałem też e, przez internet się do tego dostawać w jakiś, no wiadomo, może nie konkretnie legalny sposób. E, dlatego to mam straszną zagwozdkę, ponieważ <laughs> w pewnym sensie ci aktorzy nie wydali się dla mnie jakoś specjalnie dobrzy. Na przykład postać e, syna nie wyglądała zbyt dobrze zagrana, przynajmniej w tam może powiedzmy pierwszej pół godzinie filmu. Potem już powiedzmy można było się do tego przyzwyczaić, ale no różnie bywało. Ale właśnie nie wiem, czy to było bardziej z winy tego, że ten dubbing być może nie pasował do gestykulacji postaci i dlatego może zabierał im yy, tego cosia <laughs> aktorskiego. Jakby zignorować zupełnie dubbing, no to w ruchach, w ruchach było wszystko dobrze, nie? Tylko właśnie jakoś ten dubbing sprawił, że to, co mówili, mm, źle się trochę komponowało. Tak, no, jak chodzi o powiedzmy podnoszenie głosu, czy zaniżanie, czy modyfikacja, modulacja. Jakoś to się troszeczkę nie zgrało. Mm, może w, przy okazji angielskiej wersji lepiej to wygląda, nie wiem. Ale hmm, dubbing wiadomo zrobili po to, żeby dzieci nie musiały czytać napisów, więc no jak chodzi o przekaz informacyjny, co oni tam mówili, no to raczej wszystko wyszło, dało się zrozumieć jak najbardziej sens zdań wypowiadanych w konkretnych sytuacjach. I w sumie duży bardzo plus, czego się trochę obawiałem w sumie w pójściu do, na to do kina, to już abstrahując od recenzowania samego filmu, dali normalnie napisy do piosenek.
Słyszałem, że w niektórych przypadkach dubbingatorzy decydują się na spolszczenie też piosenek i śpiewaniu ich i to właśnie bałem się, że będzie taka sytuacja, ale całe szczęście one akurat były z napisami dodanymi, więc do tej jednej rzeczy nie można było się przyczepić. Piosenki były na... no... <laughs> no jakbym... Ja może nie gustuję akurat w takich powiedzmy muzycznych, może takich pop trochę, chociaż mogę teraz mówić bzdury, może się nie znam na gatunkach bardzo, ale taka rozrywkowa bardziej muzyka była, jak ktoś oglądał zwiastun, czy ma dopiero obejrzeć, no to to jest mniej więcej w takim rodzaju.
At the top of the world tonight.
Ja akurat konkretnie właśnie może bym nie dodawał akurat tej muzyki do swoich jakichś tam playlist, raczej nie gustuję, ale i tak doceniam jak najbardziej talent i mm, i co? No i treść przede wszystkim samych piosenek, tak? Bo one nie były takie zupełnie znikąd, tak? One naprawdę zostały zrobione tak, żeby pasować do samego filmu też. Pasowały do sytuacji fabularnych, do tego, co się działo, do tego, co czuł krokodyl. Bo też taka, no, no może, może zdradzę już, krokodyl w ogóle nie jest w stanie mówić, on jest w stanie tylko śpiewać. I z tym też e, niekiedy się wywiązują całkiem ciekawe rzeczy i na tej też podstawie, no, duża część tego filmu się opiera. Bardzo ciekawy pomysł wpadli, żeby właśnie krokodyl w ogóle nie gadał, ale żeby śpiewał. No. Śmieszna sprawa dosyć. No ale nie no, muzyka naprawdę spoko, też raczej bym wysoko oceniał. Hmm, o aktorach też już powiedziałem. W sumie to będzie taka drobnostka, ale całkiem mi się podobało, że w filmie przewinęły się y, obrazki stylizowane na y, książkę, na tą serię książek starą, czyli zrobione właśnie w takim rysunkowym starym stylu, co dodało trochę uroku i nawet powiem szczerze, że trochę mnie yy, rozbawiło, bo się w sumie tego nie spodziewałem, że będą nawiązywać do książki bardziej niż przez yy, no samą fabułę, nie? No właśnie, to chyba faktycznie będzie już wszystko. Jeszcze taka może i <laughs> drobnostka numer dwa, jakby ktoś już poszedł faktycznie na ten film, to yy, od razu powiem, że po napisach nie ma sceny żadnej dodatkowej. Ale dla muzyki warto <laughs> dosiedzieć do końca. Znaczy może to wkurzy pracownika, który będzie chciał posprzątać, współczuję, jeżeli ktoś tak będzie. E, ale co, około napisów fajne rysunki nawet są. Można sobie poglądać, posłuchać muzyczki. A komu się śpieszy wychodzić, nie?
Ach, wiem, że ta recenzja w sumie wyszła dosyć krótka, mm, ale dlaczego ją zrobiłem? Taki już mój powód y, prywatny. Uważam, że ten film został bardzo słabo zareklamowany w Polsce. Nie miał za dużego rozgłosu w naszym kraju. I zwyczajnie tą recenzją chciałem, żeby więcej osób się o tym filmie w ogóle dowiedziało. Nawet jeżeli tego nie obejrzało całkiem, to żeby po prostu wiedzieli, że inni chodzą i że uważam, że to jest dobry film. No i tyle. Polecam, naprawdę. Myślę, że może nawet warty ceny biletu. Osobiście zapłaciłem dwadzieścia złotych i dziewięćdziesiąt groszy. Wydaje mi się, że niektóre filmy bywają droższe, a na pewno jak bywałem kiedyś w kinie, ale to lata temu było, to za, za bilety płaciłem więcej, a filmy wcale nie podobają mi się bardziej niż Lyle. Nie? No, także zapraszam. Dziękuję za obejrzenie, wysłuchanie. No i na razie.